Ceremoniałem patriotycznym z udziałem asysty honorowej 33. Batalionu Lekkiej Piechoty rozpoczęły się uroczyste obchody Święta Narodowego 3 Maja na dębickim Rynku. Po odśpiewaniu hymnu państwowego zebranych gości przywitał Michał Maziarka, przewodniczący Rady Powiatu Dębickiego.
Niewątpliwie uchwalenie Konstytucji 3 maja jest świętem radosnym. Niemniej jednak dzisiaj odbywa się ono jednak w cieniu wojny na Ukrainie. Dlatego też oczywiście powinniśmy się cieszyć, ale jednocześnie pamiętać i być wdzięcznym wszystkim tym Polakom, którzy wówczas starali się, ażeby naprawić Rzeczpospolitą i oczywiście również robili to po to, żeby obce mocarstwa nie rozebrały Polski. Oczywiście stało się inaczej, ale pamiętajmy o tym 3 maja, dlatego że jest to dzień ogromnej myśli twórczej Polaków i wzniesienia się ponad podziały, co jest bardzo istotne i co winniśmy również dzisiaj w sposób szczególny dostrzec.
Okolicznościowe przemówienie wygłosił Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego.
Rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja to święto, które w naszym kalendarzu jest jednym z tych dni, w czasie których szczególnie uświadamiamy sobie ogromną wartość, jaką dla każdego narodu, a szczególnie dla narodu polskiego, ma suwerenność i niepodległość. Uświadamiamy sobie to tym bardziej mocno dziś, kiedy za naszą wschodnią granicą toczy się okrutna wojna, której celem jest zniszczenie właśnie suwerenności, wolności i niepodległości naszego sąsiada, wolnego państwa Ukrainy.
Przypominamy sobie ten wysiłek poprzednich pokoleń Polaków, wielkich Polaków, którzy w trudnych czasach potrafili wznieść się ponad wszelkie podziały, którzy w czasach zniewolenia opowiedzieli się po stronie wolności. Wspominamy dzisiaj niełatwe dni narodu polskiego, wśród których Konstytucja Majowa z 1791 roku ma bardzo istotne znaczenie. Choć wiemy, że nie obowiązywała długo i większość jej zapisów nie udało się wcielić w życie, to uwolniony wtedy duch niepodległości trafił do wielu polskich serc i przez wiele set lat trwał w tych sercach i dzisiaj spowodował, że jesteśmy wolnym narodem w wolnym kraju.
W uroczystościach licznie uczestniczyli mieszkańcy, poczty sztandarowe, Związek Piłsudczyków w Dębicy.
Jest to jedno z najważniejszych świąt państwowych, również święto religijne. No i chcemy w ten sposób właśnie dodać jeszcze honoru temu świętu i właśnie postanowiliśmy dzisiaj założyć mundury.
Podczas obchodów nie zabrakło młodzieży.
Przyszłam tutaj między innymi z tego powodu, że właśnie ze szkoły tutaj klasowo uczestniczymy, ale też często wcześniej właśnie uczestniczyłam w tych obchodach, no bo nie jest to jakby, nie trwa to długo, a można dużo pokazać swoją postawą, swoim postępowaniem i takim zaangażowaniem w to, co się dzieje i pokazaniem takiego szacunku właśnie dla historii i dla tego, co się działo kiedyś.
Powinniśmy pamiętać o tym, jak odzyskaliśmy niepodległość i o tym, jak nasz naród o tę wolność walczył. I powinniśmy pamiętać o tym patriotyzmie i go razem obchodzić.
Na koniec uroczystości na rynku złożono kwiaty przy pomniku Niepodległości. Następnie barwny pochód prowadzony przez Miejską Orkiestrę Dętą, mażoretki, kompanię honorową, oddziały towarzyszące i poczty sztandarowe udał się na plac Solidarności, gdzie odprawiono mszę świętą w intencji ojczyzny pod przewodnictwem księdza Ryszarda Piaseckiego, proboszcza parafii świętej Jadwigi w Dębicy.
Po raz 39 gromadzimy się tutaj na tym placu, by świętować dzień 3 maja. By tutaj dziękować Bogu za dar naszej Królowej, Maryi, która jest chlubą naszego narodu. Gromadzimy się tutaj, by wspominać wielkie dzieła z przeszłości, a tym dziełem jest Konstytucja 3 maja, która mimo że nie zadziałała, weszła na trwale w historię naszego narodu. Przedstawicieli różnych instytucji, witam kochani.
Po nabożeństwie jego uczestnicy przeszli na plac Gryfitów. Tutaj odbył się akt zawierzenia powiatu dębickiego Matce Bożej Królowej Polski. Uroczystości zakończono złożeniem wieńców pod figurą Matki Bożej Niepokalanej.
Kolejną częścią obchodów było wręczenie tytułu Zasłużony dla powiatu dębickiego. Z rąk starosty Piotra Chęćka, wicestarosty Adama Pieniążka, Michała Maziarki, przewodniczącego Rady Powiatu Dębickiego oraz wiceprzewodniczącej Anny Mazur wyróżnienie odebrał Zbigniew Szurek, który jest od 60 lat związany z Polskim Czerwonym Krzyżem.
Od 1963 roku jestem przynależny do Polskiego Czerwonego Krzyża. W 1965 roku rozpocząłem oddawanie krwi. Skończyłem w 2004 ze względu, że mi się wiek skończył do oddawania krwi. Nie oddałem tego dużo, bo nie szedłem na żadne rekordy, tylko 25 litrów to jest wystarczająca ilość, żeby podarować to ludziom, żeby zdrowi byli i długo żyli.
Pan Zbigniew Szurek to historyczna postać, można powiedzieć w jakimś sensie dębicka, a w głównej mierze Polskiego Czerwonego Krzyża, no i przede wszystkim krwiodawstwa dębickiego. 60 lat prawie, czy 60 lat zaangażowania w Polski Czerwony Krzyż, niezwykle istotną organizację, jeśli chodzi o pomoc w ogóle, o organizowanie akcji wszelkich ratujących życie, ale też pomagających innym, szczególnie dzisiaj w tej trudnej sytuacji wojennej. I Czerwony Krzyż w ogóle, i Polski Czerwony Krzyż jest to zaangażowany, a pan Zbigniew Szurek jest jego, można powiedzieć, twarzą. Zresztą jest też historiografem tej organizacji w Dębicy. Wydał dwie książki dotyczące historii Czerwonego Krzyża i krwiodawstwa w powiecie dębickim. Kilkadziesiąt, ponad 20 oddziałów honorowych dawców krwi w Dębicy, w tym w szkołach średnich powiatu dębickiego, to jest jego zasługa. Nie było żadnych wątpliwości, żadnych dyskusji, jednogłośnie ten tytuł został mu przyznany.
Zbigniew Szurek ma na swoim koncie dwie monografie: Szpital Powiatowy, 7 lat historii oraz 60 lat ruchu honorowego krwiodawstwa w Lerk Pustków S.A.